Nowa strategia firmy Xerox, w której polskim oddziale gościmy, nosi nazwę Reinvention, czyli przekształcenie, wymyślenie na nowo. Za jej wdrożenie na naszym rynku odpowiada Sylwia Adamczyk, która od pierwszego lipca tego roku pełni funkcję dyrektor generalnej Xerox Polska. To kolejna wykwalifikowana i utalentowana kobieta na wysokim szczeblu. Wystarczy wspomnieć Ursulę Burns czy Marzenę Tarkowską, które z powodzeniem przewodziły globalnym i lokalnym oddziałom koncernu, zanim jeszcze stało się to ważną częścią strategii D I B, czyli różnorodności, integracji i przynależności. Dzień dobry, Sylwia.
Cześć Aniu, dzień dobry, witaj.
Jakie to uczucie dołączyć do grona liderek w firmie Xerox?
Czuję się szczęśliwa, że firma po trzech latach mojej ciężkiej pracy dostrzegła moją pozycję i mianowała mnie na stanowisko dyrektora generalnego. Niezbitym faktem jest, że moja wiedza i umiejętności, jakie posiadam zarówno z rynku ofisowego, jak i poligraficznego, mam nadzieję, że utrzymają pozycję lidera firmy Xerox na polskim rynku, nie tylko w dostawie urządzeń drukujących, ale również w dostawie szeroko rozumianych rozwiązań.
Jak firma Xerox wdraża strategię D I B w praktyce?
Xerox rzeczywiście jest pionierem w zakresie wdrażania strategii D I B. Aktywnie promujemy i umożliwiamy rozwój kobietom na różnych stanowiskach. Ale nie tylko kobietom. Koncentrujemy się na budowaniu zróżnicowanego potencjału pracowniczego poprzez ukierunkowane programy rozwoju, talentów i inicjatywy przywództwa. Dzięki programom wspierającym, jakie posiadamy, mentoringowi czy warsztatom rozwijającym umiejętności, tworzymy integracyjne środowisko, w którym każdy może się rozwijać.
Xerox znajduje się w okresie transformacji, dostosowując się do globalnych trendów i zmieniających się wyzwań rynkowych. Powiedz proszę, co kryje się za strategią o nazwie Reinvention?
Nie da się ukryć, że rynek w ostatnich latach jest bardzo zmienny i dynamiczny. Firma Xerox, zatrudniając kilkadziesiąt tysięcy osób na całym świecie, czuje tę odpowiedzialność na sobie. Reinvention polega na wdrożeniu zrównoważonej strategii, aby usprawnić funkcjonowanie firmy w oparciu o solidny fundament, jaki posiada. Celem jest utrzymanie obecnych klientów oraz pozyskanie nowych. Strategia ta koncentruje się na najbardziej dochodowych obszarach, co umożliwi nam reinwestowanie w dalszy rozwój. Poprzez uproszczenie polegające na optymalizacji geograficznej, oferty i cen oraz modelu operacyjnego będziemy w stanie ukierunkować się na wzrost zwiększający wartość naszych produktów i produktów oferowanych przez naszych klientów. Pozycjonujemy firmę tak, aby lepiej sprostać wyzwaniom związanym z produktywnością w hybrydowym miejscu pracy. Kontynuujemy wprowadzanie innowacji A I zarówno wewnętrznie, jak i zewnętrznie na różnych obszarach, na przykład automatyzując działania czy zmniejszając zależność od złożonych łańcuchów dostaw, aby pomóc klientom w optymalizacji procedur biznesowych.
Wdrożenie strategii to praca zdecydowanie zespołowa. Sylwia Adamczyk może liczyć w tym zakresie na wsparcie działu sprzedaży i serwisu.
Mirku, opowiedz proszę o planach rozwoju portfolio produktów do druku produkcyjnego.
Strategicznym celem naszej firmy jest ciągły rozwój i wspieranie naszych klientów w drodze do sukcesu. Flota naszych maszyn oparta o urządzenia PrimeLink, Versant czy nasz flagowy produkt, jakim jest Xerox Irides, jest cały czas rozwijana. Ekosystem Xerox zaprojektowany w oparciu o produktywność, automatyzację, korzystanie sztucznej inteligencji w świadczeniu usług, bezpieczeństwo danych oraz zrównoważony rozwój ma być narzędziem, który będzie wspierał naszych klientów w drodze do sukcesu. Warto wspomnieć, że Xerox jest firmą o przeszło stuletniej historii z dwunastoma tysiącami zarejestrowanych i aktywnych patentów, które są cały czas wdrażane i wykorzystywane w naszej technologii. Korzystając z naszego oprogramowania Xerox FreeFlow Workflow, Xerox Predictive A I oraz X M P I, klienci mogą osiągnąć większą produktywność na całym etapie produkcji, począwszy od przygotowania, na wykończeniu skończywszy, osiągając większy zwrot ze swoich inwestycji. Już wkrótce poinformujemy o nowościach, które jasno nakreślą naszą drogę na rynku oraz wskażą klientom kierunek, z jakim będą się mogli z nami rozwijać.
Xerox prowadzi zarówno sprzedaż bezpośrednią, jak i przez kanały partnerskie, prawda?
Zgadza się. Odpowiadam w Xerox za współpracę z partnerami handlowymi w zakresie małej poligrafii Light P S G. Są to partnerzy, którzy są z nami od wielu lat. E, służą wiedzą, doświadczeniem i ogromnym wsparciem dla naszych klientów. Biorąc pod uwagę nasze portfolio, dobrą ofertę dostosowaną do potrzeb klienta, jesteśmy w stanie dotrzeć do dużej rzeszy klientów, przez co mamy też duże sukcesy na rynku w Polsce. W ofercie partnerskiej wprowadziliśmy również model, e, Versant cztery tysiące sto. Jest to maszyna wyższej klasy, ale przez rosnące wydruki, e, i nakłady u klientów zdecydowaliśmy się na ten ruch, aby poszerzyć nasze portfolio i przygotować lepszą ofertę na rynek.
Dla użytkowników maszyn drukujących kluczowe jest wsparcie serwisowe. Jak Xerox radzi sobie na tym polu?
Tutaj zmiany są raczej ewolucyjne. Ym, Od jakiegoś czasu Xerox prowadzi serwis dwutorowo. Y, Mamy naszych trzynastu y, inżynierów wysoko wykwalifikowanych, którzy y, naprawiają urządzenia wysokonakładowe, tak zwane heavy P S G, jak to nazywamy, oraz partnerów serwisowych, którzy naprawiają lżejszy sprzęt. Docelowo budujemy kompetencje u partnerów serwisowych w taki sposób, żeby mogli również świadczyć serwis na maszynach heavy, y, po to, żeby w niedalekiej przyszłości świadczyć ten serwis u klientów w całej Polsce na maszynach, które będziemy sprzedawać.
Xerox był przez lata liderem sprzedaży maszyn produkcyjnych. Pomimo faktu, iż nie produkuje już maszyn we własnym zakresie, nie powoduje to, iż zniknie z map liderów sprzedaży produktów dedykowanych do rynku poligraficznego.
Z niecierpliwością czekamy zatem na kolejne innowacje Xerox. Pogłębiony wywiad z Sylwią Adamczyk przeczytacie Państwo w sierpniowym wydaniu Poligrafiki.